Piosenka jest dobra na wszystko, piosenka na drogę za śliską, piosenka na stopę za niską, piosenka podniesie ci ją. Piosenka to sposób z refrenkiem na inną nieładną piosenkę, na ładną niewinną panienkę. Piosenka to są la chanson, piosenka to jest splinek na splinek, na brzydki bliźniego uczynek, na braczek rzucony na rynek, na taki jakiś nie taki ten byt. Piosenka pomoże na wiele, na co dzień jak i na niedzielę, na to, żebyś ty patrzał weselej. Piosenka canzona das Lied.
Pa da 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 da. Po to wiążą słowo z dźwiękiem kompozytor i ten drugi. Żebyś nie był bez piosenki, żebyś czasem jej nie zgubił, żebyś w sytuacji trudnej mógł lub mogła westchnąć z wdziękiem. Życie czasem nie jest trudne, ale przecież mam piosenkę. Da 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 tam, pa ba pam, pa ba pam, pa pam pam.
Piosenka jest dobra na wszystko, piosenka na drogę za śliską, piosenka na stopę za niską, piosenka podniesie ci ją. Piosenka to sposób z refrenkiem na inną nieładną piosenkę, na ładną niewinną panienkę. Piosenka canzona chanson, piosenka to jest splinek na splinek, na brzydki bliźniego uczynek, na braczek rzucony na rynek, na taki jakiś nie taki ten byt. Piosenka pomoże na wiele, na co dzień jak i na niedzielę, na to, żebyś ty patrzał weselej. Piosenka canzona das Lied.
Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszy wieczór. Wieczór poświęcony piosence kabaretowej. Bardzo się cieszę, że tak licznie zgromadziliśmy się tutaj, pomimo pięknej pogody na zewnątrz. Zechcieliście Państwo uczestniczyć w naszym koncercie i spędzić ten wieczór z piosenką.
Usłyszeliśmy właśnie piosenkę z repertuaru kabaretu Starszych Panów. Piosenka jest dobra na wszystko. I właśnie to jest temat i motyw przewodni dzisiejszego koncertu. Dzisiejsi wykonawcy, a są to uczniowie Wydziału Wokalnego Państwowej Szkoły Muzycznej ze Szczecinka, postanowili przybliżyć nam ten gatunek i postarali się, by w programie znalazło się jak najwięcej właśnie piosenek kabaretowych. A o piosence kabaretowej ktoś kiedyś powiedział tak, że są one jak rodzynki w cieście. Za dużo może zemdlić, ale jeśli w sam raz, a do tego świeże, to bardzo poprawiają smak. Nie zawsze rodzynki muszą być w cieście. Jest wielu amatorów rodzynków luzem i to też ma sens. Z takiej luźnej rozmowy z uczniami wynikło, że praca nad tymi utworami dała im dużo radości i satysfakcji. Poza tym nauczyli się takiego otwarcia na scenie, co jest bardzo potrzebne młodym adeptom sztuki wokalnej. Mam nadzieję, że i Państwu udzieli się ich entuzjazm, czego gorąco życzę dzisiejszego wieczoru. Teraz zaproszę Państwa do wysłuchania piosenki z repertuaru aktora Artura Barcisia. Myślę, że jest nam wszystkim dobrze znany ten aktor. I jest to piosenka o dobrej dykcji, w której będą mieli Państwo okazję podpatrzeć, a właściwie powinnam powiedzieć podsłuchać, z czym na co dzień zmagają się młodzi adepci sztuki wokalnej. Bowiem, żeby zaśpiewać piosenkę, to nie wystarczy mieć słuch muzyczny, trzeba również mozolnie pracować nad wyrazistością tekstu. I tę piosenkę wykona dla nas Anna Pietkiewicz. Zapraszam gorąco.